Siemano, z tej strony ja MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, w dzisiejszym filmie będę wbijał do was na serwery. Na starcie chciałbym tylko przypomnieć, że jeżeli chcielibyście wysłać swój serwer do odcinka, zapraszam na mojego Discorda, link znajdziecie w opisie, tam wbijacie na kanał tekstowy serwery Minecraft i wypełniacie formularz i czekacie, aż wbiję na wasz serwer. W dzisiejszym filmie, jak możecie zauważyć, nadal męczymy Aternosy, ponieważ ostatni odcinek wam się dosyć mocno spodobał, dlatego postanowiłem, że czemu by nie spróbować drugi raz, tylko że dzisiaj wcielimy się w rolę hakera i wbijemy sobie po prostu na postaci, która nazywa się Haker. Więc widzowie z tego serwera Dracula 22411 totalnie nie będą wiedzieć, kim ja jestem i co ja tam będę robił. Więc nie przedłużając, po prostu wbijmy na ten serwer i jak możecie zauważyć, jest Dracula X Pro XDDD i jest haker. Co jest? Kto to? Witajcie. Ej, ciekawe, co oni mi odpiszą. Czy dostanę od razu bana? Oby mnie nie zbanowali, będzie chociaż śmiesznie. Dracula, nie rób se jaj. Jakich jaj? <laughs> O nie, nie, to nie ja. <laughs> O nie, to będzie mocno. Gdzie jesteście? Mam tylko jednego kompa, nie dwa. Ej, co jest w ogóle? Ciekawe, czy mi odpiszą, gdzie są, bo chciałbym, kurde, tutaj zobaczyć ich serwer. W dzisiejszym filmie... O kurde, tepnęli mnie. O, witaj. Jak się masz? <laughs> O nie, ale to będzie mocne. Puks ty, co? Naucz się pisać. Nie, to MWK. Ja nie mogę, dlaczego oni od razu myślą, że to jestem ja? No nie. Nie, musimy ich zbić z tego tropu. Co tutaj robicie? Co tutaj robicie? Jezu, to MWK. No nie, dlaczego? Najgorzej, najgorzej, po prostu najgorzej, widzowie, ale dobra, bo on lubi trollować. Tutaj nie ma miejsca na trolle. Jestem poważnym gościem w garniturze. <laughs> O nie, o nie, gość zaczął przeklinać, bardzo niedobrze, ale jak możecie zauważyć, no na serwerze tutaj chłopaków dosyć dużo się dzieje. Oni chyba mieszkają w wiosce villagerów i grają chyba na game mode, bo jakoś dużo mają tutaj diaksów. Czemu cheatujecie? Czy ktoś jeszcze dostaje oprócz mnie, bo ja już sam nie wiem, co prawdziwe, a co nie, ale jak? Wbiłem do was na serwer, bo cheatujecie i nie wiem, czy teraz mam hakować wasz serwer, czy nie. A no rzeczywiście. <laughs> O nie, Jezu! Jak mi oczy bolą czasami. Nie, ja wiem kto to, to Nexusiak, czyli Wiktor. Ej, patrzcie! Zeszło na kogoś innego, zarąbiście, nie hakuj, bo moja mama też umie hakować. A jak się nazywa? Może ją znam. <laughs> O nie!
O nie, dobra, zobaczymy. Szkoda, że nie mam tutaj żadnych uprawnień, bo by było śmieszniej. Natalia, nie znam. Wątpię, że umie hakować. Hakowała nie jeden, ja nie pięć. Dobra, teraz poważnie. Jeżeli nie chcecie stracić serwera, musicie wykonać zadania. A mój wujek to informatyk. Ulala, Dracula, ale mnie przekonujesz, ale mnie przekonujesz. Trzeba uważać, słuchajcie, bo jego wujek to informatyk. Jakie? Dowiesz się zaraz. Nie przeklinaj, młody. Skąd pewność, że nie jestem Wiktor i że nie jestem Natalia? Tego nie wiecie. <laughs> O nie, co ja w ogóle robię na tym serwerze? I to jest za mocne. To jest za mocne, może w tym czasie, kiedy oni się tutaj zastanawiają, kim ja jestem, wiem, bo dzwoniłem do niego. Ha, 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 ha. To nadal nic nie znaczy. To jak, wykonacie zadania? Moja mama nie ma Minecraft i jest za granicą, pracuje, debilu hakerze. <laughs> Debilu hakerze, nie obrażaj mnie, młody. Źle się to dla ciebie skończy. <laughs> Ej, fajnie, że mam skina w ogóle. Patrzcie, ja mam skina Anonymous. A mocno, mocno w ogóle. Dobra, pojedźmy sobie może kolejką. Gdzie to będzie? Gdzie ta kolejka prowadzi? Mam znajomości. Masz znajomości. Jakie? Kogo znasz? <laughs> Ej, jestem ciekawy, kogo zna. Dracula kogoś zna. Ciekawy kogo. I cię tak wypierdzielą, że umrzesz. O ja pier papier, kolejna osoba się na serwer. Ej, dobra. Słuchajcie, dzieci. Jeżeli nie chcecie stracić serwera, to pierwszym punktem będzie, że nie przeklinamy. Szanujemy się nawzajem. Nie dacie mi bana. Nie macie psychy. Ej, nie, proszę, nie dawajcie mi bana. Nie, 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 nie. Dracula, nie dawaj mi bana, gościu. Nie dawaj mi bana, ja nic złego nie robię, tylko chodzę po waszym... Ja dam, jestem twórcą serwera. <laughs> To dawaj, zobaczymy, zaraz wbiję znowu. <laughs> Oj, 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 oj. Daj mu, bo zaraz ja będę złym gliną, a Dracula miłym. Oj, mordeczki, oni nie wiedzą, że ja wbiję tak czy siak na ten serwer, jak dostanę bana. I może nie pod tym nickiem, ale pod innym, ale tak czy siak wejdziemy tutaj na pełnym luzie, więc czekamy na bana. To jak będzie? Dostanę tego banana? Pa! Zbanowali mnie! O nie, nie zdążyłem napisać. Dobra, więc ja w tym momencie zmieniam konto i spróbujemy dołączyć pod inną nazwą. A więc sprawa wygląda tak, że zmieniłem nick na Hacker 2 i zobaczymy, czy dostałem bana na IP, czy na nick. Nie, nie dostałem! Witajcie. Nie udało ci się.
<laughs> O nie, o nie, o nie! <laughs> Znowu. <laughs> Nie przeklinaj, dzieciaku. O nie, teraz dadzą bana IP i wtedy już nie będziemy mogli wbić. Ale ja się postaram tak czy siak wbić, słuchajcie. Zrobię tak, że wbijemy, zobaczycie, nie? Zobaczycie, to będzie mocne. Dobra, to jak? Chcecie stracić serwer, czy nie? Ban IP! Okej, dobra, tak sobie pogrywają. Oni nie wiedzą, do czego ja jestem zdolny. To potrwało chwilę, ale jak możecie zauważyć, znajdujemy się znowu u XProXDDD i Dracula. <laughs> No cześć, siema, witajcie. Ej, ja nie miałem czasem bana? <laughs> Ej, bo dostałem bana niby i to na IP, a jak możecie zauważyć, jestem znowu na serwerze. <laughs> Miałeś. Oj, już nie mam. Jaka szkoda. Może chcecie jeszcze raz mi dać bana, co? Dawajcie, dawajcie mi bana, śmiało, śmiało dawajcie mi bana. Ja chciałem was zaskoczyć dzisiaj, ja chcę was zaskoczyć. Nie! Postanowiliśmy się z tą zaprzyjaźnić. Fajnie. A, ten X Pro to niemiły. Bana mi dał. Więc dosyć ciekawie, widzowie, jak możecie zauważyć, bo dostałem bana na IP i tak wbiłem na tym samym koncie. Nie będę mówił wam, jak ja to zrobiłem, ale <laughs> to było dosyć skomplikowane, żeby tu wbić i trochę trwało, dlatego było cięcie. To nie ja, starszy ode mnie, ale mordę ma taką, że no, Dracula dał. Ta, jasne. Ej, dobra, to dajcie mi bana, okej? Na IP, jak wcześniej. Jak nie dacie, wyłączę wam serwer. O, i zobaczymy, co oni na to odpiszą. Co oni na to odpiszą, widzowie. Jestem naprawdę mega ciekaw. Daj mu banana. To wyłączaj, my chcemy z tobą zaprzyjaźnić. Ale wcześniej byliście niemili. Czemu mam wam ufać? Ej, jak zmienili w ogóle strategię, nie? Zauważyliście? Wbiłem po raz drugi i całkowicie zmienili, słuchajcie, strategię, bo widzą, że kurde, coś tu jest nie tak. Bo chwilę? Nie wiem, o co chodzi, bo też byłeś niemiły. Ja niemiły? Jestem hakerem. Muszę być niemiły, lol. <laughs> Ej, czyżby się tutaj zawiązała nowa przyjaźń, słuchajcie, z chłopakami na serwerze? <laughs> Dobra, skoro mnie lubicie i chcecie się zaprzyjaźnić, dajcie mi opa. O! Zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie, czy dostanę opa. A ja jestem właścicielem serwera i jak ktoś grozi, że zhakuje serwer, to też muszę być niemiły, lol. Okej, Dracula, okej, to skoro chcesz się zaprzyjaźnić, daj mi opa. Zobaczymy, jak na to odpiszę. Czy da mi opa, widzowie. Jak jesteś hakerem, to daj mi op, mordo. Ja sam chcę opa, bo słyszałem, że chcecie się zaprzyjaźnić. Musimy sobie ufać. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie, co tutaj się wydarzy. Wiem, to czekam na opa. <laughs> Zobaczymy, czy dostanę. Ciekawy jestem, czy dostanę tego opa, czy nie. Ciekawe, czy ziomeczek da mi opa, czy tak mi zaufa. Ale nie chcę nikomu dawać op, ale okej, dziś dam op. O kurde, ale my nie dajemy opa, to survival. X Pro, cicho bądź. O, dzięki za opa. Ciekawe, czy mogę stop sound, nie, serwer. Witaj. Ej, wiesz, że mi zaufałeś, a ja tobie nie? Dobra, dajemy teraz bana. Ban IP, Dracula, Ban X Pro. Oni gadają na TeamSpeaku na pewno, więc teraz będzie dosyć ciekawie, bo oni się odbanują na konsoli, widzowie. Zobaczmy sobie w tym czasie może ich serwer. Oni się odbanują z konsoli, widzowie, i później, o, unbanned, o kurde, tak jak mówiłem, tak się stało. I wbił na serwer, o uwaga, ban. Dobra, dostaniemy bana czy banana, to jest ciekawe. <laughs> Okej, jak możecie zauważyć, ej, oni mają naprawdę kozacki serwer. Ja ci zaufałem, a ty, ja co? Nic nie zrobiłem przecież. Bana ci mogę dać przez Aternos. Ta? Taki kozak jesteś? To dawaj! I tak tu wrócę. Ha, ha, ha. <laughs> O nie, o nie, jestem ciekawy, co oni tu zrobią, co oni tutaj zrobią, słuchajcie, czy dostanę drugi raz bana, bo to, że dostanę drugi raz bana, to nic, bo ja i tak wrócę na ten serwer. <laughs> Haha, dostałem bana na IP, dobra, to wracamy na ten serwer, ale na innym niku. Dobra, słuchajcie, zmieniłem już nazwę konta na Hacker3 i wbijamy znowu, słuchajcie, do Drakuli i do tego drugiego ziomeczka. Witajcie. <laughs> Że co? Co? Mówiłem, że wrócę. <laughs> O nie, dałem ci bana IP. To dawaj jeszcze raz. Mogę tak w nieskończoność. <laughs> Oj, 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 ale to jest mocny film, widzowie. Ale to jest mocny film w ogóle, nie? Chłop mi daje... Co jest? Ty, wywaliło mnie z serwa, czy on mi dał bana? Co tu się wydarzyło? Patrzcie, znowu dostałem bana. Okej, oni tak się chcą ze mną bawić. Wbijamy sobie jeszcze raz, pod tym samym nickiem. Elo, dostałem bana i znowu tu jestem. Coś słabo wam idzie, chłopaki. <laughs> O nie, o nie. <laughs> Ej, nie zdajecie sobie sprawy, jakie mam ubaw dzisiaj. <laughs> Koniec tego, dzwoń do Wiktora, robię coś. Czemu przeklinacie? Macie po 10 lat pewnie. Halo, koniec tego, dzwoń do Wiktora. Halo, to jak, dajesz mi bana znowu? Ja mam 10 x Pro ma 11, patrzcie jak trafiłem w ogóle. Ej, ja to taką dla beki napisałem, nie sądziłem, że trafię. Daj bana, śmiało. <laughs> Chętnie, to czekam.
O nie, o nie. Ta zabawa będzie trwać chyba, słuchajcie, w nieskończoność, coś mi się wydaje, naprawdę, nie? Serio. Ale zobaczymy, czy dostaniemy kolejnego bana. Okej, dostałem kolejnego bana. Sobie wbijamy. Tak, dostaliśmy znowu bana. I ja sobie na ten serwer znowu wbijam, bo bez problemu wbiję na ten serwer. I jak możecie zauważyć, jestem, siema. Ej, coś słaby ten ban. <laughs> O nie. O nie. Ej, ja chciałbym zobaczyć ich twarze, jacy oni są poryci w tym momencie. Wiktor umie hakować Minecraft jak zna IP kompa, a tu pisze IP kompa. Okej, to fajnie, dawajcie, hakujcie mi kompa, czekam. <laughs> Ej, chłopy chcą mi hakować komputer w ogóle. A jak wpiszą sobie te IP, to będę w ogóle gdzieś... Oj, mordy, mordy, mordy. Oj, oj, oj. Ej, to co? Wyłączam serwer, nie? I go usuwam. Za dobrze się grało. Rób miecz na jeden hita. No dobra, zobaczymy, słuchajcie, co oni tutaj zrobią. Bo ewidentnie znudziło im się, słuchajcie, już hakowanie. O, zabił mnie! Ewidentnie znudziło im się, słuchajcie, już banowanie mnie. Co będziecie mnie teraz zabijać? Bo bany nie działają? <laughs> Rób ten miecz, o nie, o nie. Ej, to jest za mocny odcinek dzisiaj, widzowie, naprawdę. I nie spodziewałem się, że będzie aż taki ultra mocny, ale tutaj chłopaki ewidentnie się, <laughs> słuchajcie, zdziwili, nie? Mam ten miecz, fajnie. Ale są lagi na tym Aternoście w ogóle, chciałbym zauważyć. O, znowu mnie zabił. Wo, zabiłeś mnie, ale ty fajny. <laughs> I co, będą mnie tak w kółko teraz zabijać? Naprawdę? Co w tym takiego? W sensie, nie czaję, mogę się tak respić w kółko. <laughs> O nie, patrzcie, chłop będzie mnie teraz cały czas w kółko zabijał. My sobie tak... Mogę tak w nieskończoność. Okej, dobra, okej. O kurde, zabił mnie. Okej, zaraz. O nie, nie mogę już nic pisać przez nich, patrzcie no. O nie, wyszedłem z serwera! Najgorzej, jeszcze raz. Patrzcie, i będą mnie teraz ten. Ej, czekaj. Dobra, zobaczymy. Nie mogę pisać! Pa, wyłączyli mi możliwość pisania w ogóle, co za typy! Co za typy! Wyłączyli możliwość pisania! Ej, mocno, mocno, dobra. Więc w takim razie, skoro oni się tak bawią, to ja zaraz zmienię sobie, słuchajcie, tutaj nick na jakiś inny, tak żeby ten... O, aha, będą mnie zabijać, tak, dobra. Wiecie co, ja zmieniam teraz na inny nick. Okej, wbijam teraz na serwer jako Doknes, zobaczymy ich reakcję. Elo. <laughs> Że co? Oho, uwaga! Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Co tutaj się <laughs> wydarzy? Doknes, no, siema, co tam? No, chyba to są jaja. <laughs> Ej, oni są ewidentnie poryci, słuchajcie. Ewidentnie są poryci. Pierw hakerzy, teraz Doknes. Nie, to jest haker 3. Co? Kto taki? Najgorszy z najgorszych. Kto, co? Kto taki? Ej, o co chodzi? O co kaman? O co chodzi, chłopaki?
Jaki haker? To nie Doknes. <laughs> Ej, dobra, wyjdziemy i teraz wbiję, słuchajcie, jako ja. Dobra, jak możecie zauważyć, wbiłem na serwer jako ja. Siema, mordy. Ej, czemu coś tu nie działa? Czemu tak? Co się dzieje? Halo? Halo? Nic nie mogę pisać. Co jest? O, elo, ale ten, co siema? No ja walę, mordy, elo. Co tam? Podobał wam się troll? <laughs> Zobaczymy, co odpiszą. O kurde, jakie mam lagi w ogóle teraz. Czemu ja mam takie lagi? Halo, co tu się dzieje? Dobra, wbiłem jeszcze raz, ale skin. Ej, jak wam się podobał troll? <laughs> O nie, jestem ich ciekawy ich reakcji, serio, serio, serio jestem ciekawy. Ale jaki? Z hakerem. <laughs> O nie, oni się teraz dowiedzieli, że to byłem ja, widzowie. Aha. <laughs> Mocno, co? <laughs> Spodziewaliście się tego? <laughs> Ale mocny odcinek mordy wyszedł, naprawdę. No mocno było. Cieszę się. Ej, chcecie na koniec odcinka pokazać serwer? Troszeczkę podejrzewał. A ta, teraz podejrzewał. Nagle wszyscy podejrzewali. Znaczy na początku rzeczywiście mówił, że to MWK, ale później jako haker 2 i 3 to nie, więc dobrze, bo zgubił trop, słuchajcie. Więc tutaj mamy taki oto serwer. Mogę tutaj, nie, nie mogę. Ej, to haker, a nie PLGMPL. <laughs> Co jest? <laughs> Ej, oni teraz myślą, że ja jestem serio hakerem, a ja teraz już wbiłem tak <laughs> oficjalnie. Ej, to by było porąbane, jakby myśleli, że to ja dalej haker, nie? To jest mój dom, okej. Tutaj jest twój dom, bardzo malutki. On by mi wysłał na Gmaila wiadomość. Dobra, nie będziemy nic odpisywać. Fajny domek, ale to nie wszystko. No to dawaj, Dracula, dawaj, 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 pokazuj, Dracula. Co ty tutaj ciekawego masz? Aha, bo ty tutaj masz zejście w dół, okej. Dobra. Uuu, tutaj jest winda. A to jest do góry winda i tu jest w dół winda. Uuu, patrzcie to w ogóle, jakie tutaj porobione są te pokoiki. Ej, ładnie, ładnie, podoba mi się naprawdę. Bardzo ładnie. Nie wchodzić wstęp tylko dla upoważnionych. Dobra, ja jestem upoważniony. I co tutaj? Aha, i tutaj się idzie tak. Dobra, ja sobie pozwolę, że podlecę. Czy nie mogę podlecieć? Mogę podlecieć? Nie, tak chyba średnio troszeczkę. Ale dobra, co my tutaj... Aha, tam jest jakaś... Tam była jakaś ta... Wow, jakieś tutaj skryty są w ogóle. To było przejście do domu. Aha, okej. Ja coś zepsułem, ale już naprawiam. Już naprawiam, żeby nie było, okej. Jesteśmy tutaj. Wow, mocno. No jak możecie zauważyć, to serwerek fajny, fajny. Taki malutki. Widać, że tutaj jest grane. Mi się osobiście podoba. Tutaj też są jakieś domki. No ale w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, przypominam o tym, że wy też możecie wysłać IP do waszego serwera. Wystarczy, że wbijecie na mojego Discorda, do którego znajdziecie link w opisie. Tam wbijecie na kanał tekstowy serweru Minecraft i wypełnicie formularz, wyślecie ten formularz i być może w następnym odcinku to właśnie was odwiedzę. Więc ja byłem MWK, zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie, wbijajcie na mój kanał vlogowy. No i co? Widzimy się już jutro, trzymajcie się, na razie i elo, pał!